Nie mam pojęcia, czego możemy się spodziewać. Jest to tytuł Palmy i Drineczki, widzowie. No to jest kurwa coś fantastycznego. Czekajcie, tylko ja sobie wezmę.
OMG, stinky cheese, yikes!
Ja sobie wezmę jeszcze tylko. Zrobię coś takiego. Palmy i drineczki. Brzmi jak dla dorosłych, widzowie, więc zamknijcie kurwa oczy, dzieci jebane. Oczywiście tutaj musiał polecić żart o wieku widzów. Co przekonaliśmy się ostatnio, że nie jest to prawda. Nie jest to prawda. Dobra. Wakacyjny klimat. Wakacyjny klimat. Ja sobie tutaj naleję oczywiście drineczka mojego. Woda zażenowania. Pełna kurwa łez hejterów jebanych. Dobra. Let's see. Okej. Okej, mamy tutaj klimat wakacyjny. Jest Natsu, którą obmywa woda. To znaczy, że oczyszcza się. Jest to metafora. Mamy tutaj krajobrazy. Całowanie się pary młodej.
Ruszamy razem, teamowskim basem. Jedziemy gdzie chcesz, wybierz miejsce na mapie. Team na trasie, lodowate latte. Na tropikalną pogodę, gdy idę na basen. I niech to będzie lato najlepszych wspomnień, co nie zdarzą się drugi raz.
Uuu!
Słońce na chwilę znika za horyzontem, ale wraca jeszcze, zanim idziemy spać.
Ej! Oni kurwa zaczęli wydawać więcej pieniędzy na ten kurwa mix, że oni tak lepiej brzmią niż za każdym jebanym razem? Kurwa, tam chyba oni niedługo splajtują. Tam ktoś kurwa w końcu wziął się za mix. <laughs> I kurwa miksuje te piosenki normalnie. Nie wiem, nie wiem, no ale zobaczmy. Wchodzi teraz Czaro! Wyższa liga NBA.
Życie w ciągłej walce, wiecznie za czymś gonię. Jak piasek przez palce leci każdy moment. Dziś naciskam pauzę, mam spokojną głowę.
Czaro brzmi jak taki niemiecki raper, który wyjechał z Polski do Niemiec i nawija. Już od mojego chciałem czarne Lamborghini. Kurwa, nie wiem, o co mu chodzi.
Zero troski zmartwień, kiedy w bliskim gronie. Baw się dobrze, na niebie słońce, schłodzone browce, dawaj na koncert, w koło się palą konopie, zapominamy robotę, cały team jest na urlopie, chillujemy całą dobę.
Kurwa, Eminem! Przepraszam, nie wiedziałem, że to ty!
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć?
Dobrze jest jak jest.
Jezu, zobaczcie, jak oni się kochają. Zobaczcie, jak oni się kochają. To jest po prostu wycięte z albumu Panny Młodej. Każdego kurwa wesela. Zobaczcie. Wolność, swoboda, miłość, egzotyczny kraj, podróż miodowa. Miesiąc miodowy, kurwa. I no cóż, mogę więcej powiedzieć.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen.
Ale zmiana w bicie!
Nie musisz budzić mnie.
Wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje Grillmaster.
O kurwa!
Razem ziomale i bestii z plaży.
Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? No po co, kurwa?
Palmy i drineczki, fale, jachty i jetski, plaże. Palmy i drineczki.
Za oknem
Jesus, no nie! Przecież ten refren mógłby być przepiękny. Totalnie nie pasuje do tego. Nie, no kurwa, już miałem takie wow, ale refren fajny.
mam palmę, lato upalne, klimat gorący tak jak na sawannie. W szklance Long Island, dawaj na parkiet.
Dobra. Dobra, Monika zażyła jakieś kurwa piksy raperskie, nie wiem czy coś, ale Monika, ona Monika, tak?
OMG, stinky cheese, yikes.
Wypada na tle wszystkich dziewczyn najlepiej. Już pokazuję to od ostatniego numeru. No powiem szczerze, że jestem w stanie powiedzieć, że najlepiej wypada z tych wszystkich dziewczyn.
Niech cały rok będą wakacje. Wszystko co robię, to robię od serca. W Chorwacji z
Jezu, jaka zmiana tonu głosu!
teamem dziś piję drineczka. Chcę dobrze to zapamiętać. W drinku palemka, limonka, wisienka.
Fota wydrukowana, by nie zapomnieć. Tylko bliskie osoby trzymam koło mnie. Noszę klapki Jordana, chilluję bombę. Dziś tylko dobra zabawa to obowiązek. Pina colada, mojito, huragan, tequila, sunrise, blue, Hawaii, Margarita, Cosmopolitan, Gibbon, hamak, Morgan, kapitan.
O kurwa, ale bomba!
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć?
Dobrze jest jak jest.
Kurwa, jak to jest, że Monika, jak to jest, że ta Monika ma więcej charakteru w swojej nawice niż oni wszyscy? Jak to jest? Jak to jest, że oni tak wszyscy brzmią tak, no tak wiesz, tak poprawnie, nie? Wiecie, o co chodzi? Tak poprawnie, a ta Monika brzmi tak, wiesz.
Palmy i drineczki.
Palmy i drineczki, no Mona Lisa, nie wiem, Mona Lisa po prostu coś jej się kurwa, jakaś, coś jej się przekręciło w banie, jakieś inne uniwersum, teleport, kurwa, z TEAM X do jakiegoś, kurwa, nie wiem, co on odpierdala w ogóle? Ostatni, nie no, ale powiem szczerze, no nieźle, no dobra, dalej.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen.
To nie musisz budzić mnie.
Wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie.
Dobra, to jest najlepszy moment.
Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje Grillmaster.
Jej, jej!
Razem ziomale i Plaże.
No nie mogę!
Palmy i drineczki, fale, jachty i jetski, plaże. Palmy i drineczki.
Yeah, wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje Grillmaster.
Razem ziomale i bestii plaże. Palmy i drineczki, fale, jachty i jetski, plaże. Palmy i drineczki.
Nie no kurwa, widzowie, ten refren ma potencjał.
Oni na siłę tą Natsu wszędzie wpierdalają.
Jest to prawda. Jest to prawda, ale dlatego, że oni chcą, no, jest liderem, wiesz co chodzi, to jest tak jak Freeze musi być w każdej piosence. Jest Freeze w każdej piosence? Czy nie? Tak? Nie? Tak? Tak. No właśnie. No właśnie. Więc myślę, że to jest właśnie problem tego, że na siłę chce się zrobić z kogoś headlinera, gdzie zamiast pomyśleć o ogólnym dobru kawałka, to się myśli po to, żeby na siłę po prostu kogoś wpierdolić jako headlinera. Bez sensu. Ten kawałek i w ogóle klimat ma bardzo taki niemiecki, w sensie wiecie, te niemieckie te kurwa kawałki zawsze są takie wakacyjne. I głos Leksia pasuje bardzo dobrze, dlatego że ma niski, niski wokal. I no powinni to zrobić kurwa tylko Leksiowi dać po prostu refren, moim zdaniem. Bo ta Natsu na siłę. Ona mogłaby wzrotkę dostać, nie wiem, zamiast na przykład tej, zamiast tej na przykład, nie wiem, Pauli, jak ona ma?
Spierdoliła ten refren Natsu.
No tak, no to prawda. W sensie, nie, jakby nie zrozumcie mnie źle. Technicznie, no tam nie ma nic złego, nie? No bo wiadomo, że ktoś to napisał, jest git, ale po prostu nie pasuje. Nie pasuje. Patrycja? No. Patrycja, nie wiem, mogliby dać, nie wiem, Natsu zamiast Patrycji. Bo moim zdaniem Patrycja też ma taki problem z tym swoim wokalem, że brzmi tak bardzo jednoliniowo. Wiecie, o co chodzi? Tak kurwa, że tam nic się nie dzieje jakby, że jakby wiesz, co będzie leciało, nie? Że jakby to jest taki generyczna zwrotka po prostu i wiesz, nic tam nie ma ciekawego. Monika na przykład, nie wiem, czy ktoś jej każe tak robić, czy coś takiego, ale fajnie nawija, tak charakternie, nie? No ta Natsu też, no ten refren taki średni, kurwa.
Dobra, słuchajcie kochani, u nas nie obejdzie się bez konkursu, w którym możecie...
Dobra, tier lista. Tier lista nawijki. Najlepsza nawijka i zrobienie klimatu, oczywiście Leksiu. I po prostu, bo pasuje klimatycznie. Druga najlepsza osoba to jest Monika w tym kawałku oczywiście. Trzecia osoba. Kurwa, no i tu już się kończy lista. <laughs> Kurwa. No bo nie wiem, no bo generalnie para zakochanych co jest traktowana jako jedno? Oni są jako jedność chyba, nie? Chyba. Tak? No to kurwa. No. Okej, no okej. Dajmy trzecie miejsce Shio i kurwa Julka, tak? Julka. Shio i Julka dajmy trzecie miejsce, dlatego że było ciekawe, tak? Przeplatali się głosami, więc coś tam było. Czwarte miejsce Natsu. No czwarte miejsce to Natsu, piąte miejsce w tej piosence niestety Lex, kurwa, Patrycja, niestety, ale za Natsu. Uważam, że w tym kawałku bardzo słabo. I przedostatni będzie Czaro. Czaro, nie wiem czemu. Nie wiem, no słabo w tym numerze moim zdaniem, na tle innych. No i na końcu, jak on ma ten streetwearowiec taki? Ten, nie, jego kurwa nie było w... A, ten, tu. Karol Pieszko. Karol Pieszko najsłabiej w tej piosence. Przedostatni Czaro, no. Ale to poczekaj, jeszcze raz sobie. Kto to? Nie wiem, może kurwa szef tej wyspy. Wypożyczył im wyspę czy coś, nie wiem. Ale co tu jest? Co to jest jakiś konkurs, tak? O kurwa, czekajcie, bo to jest konkurs! Coś ważnego tu jest. Witam kurwo głupia.
Witam multi, witam czat mniej niż 3.
U nas nie obejdzie się bez konkursu, w którym możecie wygrać.
Aż 7 dni w Chorwacji w takim apartamencie, w jakim nocował u nas Team X.
Jedyne, co musicie zrobić, to nagrać układ taneczny pod refren piosenki, którą właśnie przeczytaliście i wystawić ją na TikToka.
Ja pierdolę, biorę udział! Na TikToka?
Ale żeby
Biorę udział!
wasz TikTok się liczył, to musicie pamiętać, żeby oznaczyć profil Mediterranean Travel i nasz
Co mam odznaczyć?
najnowszy profil na TikToku i pamiętajcie też, żeby obserwować te dwa profile, bo to też jest warunek.
Już jasne, już obserwuję po streamie.
Powodzenia!
Powodzenia!
Ej, w ogóle mam pytanie.
Warunek.
O co chodzi? Bo teraz jest jakaś drama w ogóle i mi tak się szkoda zrobiło. To jest prawda, że oni z nią nie gadają w ogóle? Z tą kurwa Lex...